W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, Stwórco wszystkiego, co żyje, w Tobie skupia się wielka moc, wielka twórcza siła, dzięki której istnieje świat, dzięki której istnieję ja sama. Tak dobrze jest wiedzieć, że stworzyłeś mnie na swój obraz i podobieństwo, że uczyniłeś mnie swoim dzieckiem. Bardzo Ci za to dziękuję. Ojcze, wiem, że jako dziecko Boże powinnam z pokorą i z godnością znosić wszelkie życiowe przeciwności. Wiem, że niezależnie od położenia powinnam pielęgnować w swoim sercu chrześcijańską radość i miłość. Ty znasz mnie tak dobrze i wiesz, że czasem jest mi trudno. Zdarza się, że za łatwo się poddaję. Panie, dziś otwieram swoje serce na Twoje działanie. Proszę, wlej we mnie choć odrobinę siły. Pozwól, by Duch Święty mieszkał we mnie i codziennie napełniał mnie męstwem do znoszenia i rozwiązywania wszelkich problemów. Pomóż mi nie zbłądzić, nie pogubić się w chaosie zdarzeń i własnych myśli. Przepraszam, że za często analizuję, za często się zamartwiam, zamiast wszystko, co mnie spotyka, zawierzyć Tobie. Ojcze, postanawiam radzić się Ducha Świętego w każdej mojej życiowej sprawie, małej i dużej. Wiem, że Ty napełnisz mnie przez Niego darami, które będą mi potrzebne do rozwiązania wszelkich życiowych węzłów. Ufam w Twoją dobroć, mądrość i siłę. Ufam, że mi pomożesz, że z Tobą dam sobie radę ze wszystkim. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!